Bunkry Blüchera. Jedna z turystycznych atrakcji Ustki. To zaraz zobaczymy, jak to jest z tymi bunkrami. Historia tego miejsca. No ciekawe. Jest to plan Ustki z 1709 roku. I okazuje się, że to wszystko było inaczej. Dopiero w czasie II wojny światowej, a nie, przepraszam, w 1937 roku niemiecka Luftwaffe zbudowała tutaj baterię zaporową i przeciwlotniczą Blucher. Dobra, o. Co tutaj mamy? Jeep. Proszę bardzo. Na razie tak to wygląda trochę. Zobaczymy, co dalej. Przed chwilą kupiłem bilet wstępu do bunkrów Blüchera. No to zobaczymy. Maszynownia. Kurczę. Ja cię kręcę. Budka wartownicza. Bateria zaporowa i przeciwlotnicza Blucher.